Halo, halo, witam wszystkich zgromadzonych przed odbiornikami, przed monitorami. Dzisiaj jest przystojny youtuber na kamerce. Jak zawsze w sumie i Heimerem zagram. Dostał patch 9.19, dostał fajny buffiki. Na Q dostały działka skalowanie, stun dostał do 1,5 sekundy z tego E, jak trafimy sam środek. I chyba te super działka jeszcze dostał buffa, więc sobie pod Q spróbujemy dzisiaj zagrać. Powinienem rozstawiać te tureciki. Ale wiadomo, jak to jest. Pod R sobie zagramy. Nie lubię tych turecików na początku, bo one mi psują strasznie kamerkę. Znaczy te dobijanie kamerkę, co ja gadam? <laughs> Kamerkę mi psują. Tureciki mi kamerkę psują. Znowu Aszka jest. Ta Aszka może być mocna teraz. Jeszcze ją nie grałem po tych zmianach. Spam Aszy wam nagrywałem. Mi się wydaje, że ten build spam Asze i teraz, chociaż ona teraz będzie lepsza, bo buff na AD carry to był, nie? To, że i Q resetują to atak i więcej slowuje z basicków.
A summoner has reconnected.
Dobra, sobie Leonka, bo ta Aszka tam nie wystoi sama. Serio? Ja muszę sflashować. Nie wytajmowałem jeszcze granata dobrze. No ma Ignite'a, ma Ignite'a. Pewnie widziałem tego, na 100% widziałem tego Mastera, tylko jestem ślepy. Czemu nie wytajmowałem tego granata? Idealnie mi się wydaje, że w ryj trafiłem temu Masterowi, jak wyszedł z alfy. Kurde, teraz ma flasha, no może mi wybombić, jak da radę. Jedną drugą potę nie ryzykuję. Przyjdzie Master z góry, może teraz przyjść raczej.
It's smaller than the diagram.
No muszę pamiętać, że w tych działkach mam to przyspieszenie. No i dobijamy, trzeba punishować Akali. Gdzie Masterek się obsra. No i zawsze trzeba do wieży uciekać. Ile to turety golda dają? Mało chyba. Ja nie zabiję jej to. Jak to nie był stun? No co? Co jest nie tak? Ja nie wiem, to ma malutki zasięg, jestem tego świadom, ale no cholera jasna, że to stun znowu nie wszedł. Ja muszę potrenować widocznie tym Heimerson. No fakt, no to ma słaby ten taki threshold tak zwany, czy jak ktoś tam nazywa ładnie, ale bez przesady.
Nie trafiłem rakietkami dobrze, dlatego ta Akali przeżyła to. Próbujemy trafić z tego. Muszę to zapuszować i do bazy uciec. Bo Master zaraz może przyjść po te blue z powrotem, się wywalę niepotrzebnie. Normalnie już ludzie nie maksowali tych turetów, pamiętam, na Heimerze grali. Szczególnie jak grali na jakichś innych liniach, ale... Znaczy, nie, może nie zawsze, ale no... Raczej zazwyczaj pod burst i pod W brali. Szczególnie takie melee matchupy. A spróbujemy sobie pod te tureciki zagrać. No i piniacza, jak chcę tak agresywnie grać. Stopacz mi wleci potem. Bo co do runy gram ery. Nie wiem, że kometa jest dobra, ale... Ery to jest chyba jedyna runa. Możliwe, że piorun też prokuje. Turety prokują. Jak turet strzeli w kogoś, to ery prokuje. Komety nie prokuje turet. No chyba bardziej niż pewny. CDR-y i tam mana flowban, czyli normalny buildzik. Nie ma tragedii z tymi CS-ami, ale mogło być też lepiej. Turety tak bardziej po bokach muszę rozstawiać. Tu chcę mieć wizję na pewno i jeszcze warda na dole. Będę mieć szóstkę i gotową R-kę, to się tak nie boję tego aż. Tego masterka. Chcę ją najbardziej zapuszować, żeby jak najwięcej straciła też koleżanka.
That's smaller than the diagram.
Jak ją trafię ze spela i turet jest w range'u, to na fajne obrażenia dostaję wtedy. No, tylko że nie zawsze się da. Idzie znowu ten. Kurde, on tak gankuje, jakby grał jakimś, nie wiem, jakimś Xin Zhao albo czymś. Cały czas uderzamy. Chyba nie ma Kali. Nie ma jeszcze lifesteala. Znowu jest 0-3, nie róbcie z tego stompa kolejnego. Master ma jakieś kille? Nie. Jedną śmierć. No i może na szóstce spróbować zabić, ale no... Ciężko będzie, szczerze mówiąc. Zobaczymy, jak to zagra. No to jest fajnie do mnie ona skoczyła. Ale ona czeka na moją erkę i potem dopiero ze swoją zagra. Jak ona rzuci swoją, to ja mam wtedy pewność, że ona nie zdodżuje nic i mogę jej rzucić tego, chyba że flashem. No muszę uważać, no bo na erkę mnie może zabić, jak mnie to dwoma daszami trafi. Ale mam flashyka też.
Są trzy turety na razie. Manę mam, więc mogę spróbować ją pokować, nawet jak mi się nie trafi. Master mi dużo nic nie zrobi. No, leci laserek właśnie. Nie wiem, czy ją warto erkować jest. To zwraca do bazy, więc mogę wave zerkować, to jest prawda. Turety niestety zbierają agro zawsze zwierzę, to jest problem. Ale można je to jest tak ustawić, na przykład ta zwierzę zmieni agro, to ja rzucam turet teraz. Teraz rzucam, teraz. To dwa ataki pójdą jeszcze w tego miniona i teraz dopiero pójdzie w turet. No może duży warto byłoby zostawić, teraz już trochę za późno jest. No może warto byłoby duży nad postawić, że plate'a ukraść. Co ona się one-shotuje te turety? Naprawdę? Tego kół śmiesznego, co ma co sekundę. I może nic spróbować cały czas jak kogoś uderzy z basica. Na tym pasywie. Tego plate'a biednego chciałem, teraz trochę ryzykuję już, jeśli mam być szczery. No Mastera widzę z góry, no. Kraba chyba robi. Chyba mnie dogoni, chyba że mnie Lonko uratujesz. Dzięki. No nie wiem, taka jest też ponerfiona już teraz, nie? Ale no. Ona ma zawsze no takie 1,5 sekundy przerwy pomiędzy erkami, o tym trzeba pamiętać. Bo jakbym teraz nie odfleszował, to jakby uważam, rzuciła tą drugą erkę. Nawet nie wiem, czy ona rzuciła tą drugą erkę, jakoś tak dziwnie umarła. Wiem, że ją dwa lasery pizgły pod koniec i ją to zabiło. Dziwię się, że nie fleszowała tego.
Enemy has been slain.
Bo te lasery biją cholernie dużo. One się odpalają tylko jeśli kogoś ze speli traficie chyba. No ja jestem w bardzo dobrej sytuacji. Mam całego tego. Tylko że na buta nie ma, ale nie będę narzekać. Tylko summonerów teraz nie ma, ale teraz mogę postawić turet duży i w zonie kliknąć. Stopacza w tym wypadku. O, jeszcze flesza straciła. No. Nie, moim zdaniem Akali już jest martwa, jeśli chodzi o solo kolejki. Chyba że ktoś naprawdę jest umie nią grać.
Ally has been slain.
Na tych takich progierkach jeszcze to wiecie, to można tą linię przeżyć i potem jakieś gankersy będą i to jeszcze porobi, ale no.
Slain.
Dziwię się, że Irelią tak ludzie przestają grać. Mi się wydaje, że ona jest cały czas mocno. Też jest ponerfiona, ale...
Mogę Merkę w sumie zagrać, no. Nie wiedziałem, że... Nie wiem, czemu nie było śladu, że ją uderzyła ta Erka. Od Leony myślałem, że nie trafiła. Wiedział, że trafiła i dostała tego słowa, to bym rzucał tą Erę. No nie było, nie mrugnęła mi w tej mgle. To jest plus maksowania turetów, że sracie nimi po prostu. Jak tam się lulka bawisz? O, master jest jakiś po przejściach. Może się poddał chłopak. Dlaczego mnie zabił na tym midzie i dostał B, to pewnie by snowballował i to poszło w drugą stronę, dlatego nie jestem fanem tych postaci. No już też tyle razy to tłumaczyłem, więc chyba nie muszę wam mówić. Są to takie postacie z serii albo masz 0-10, albo masz 10-0, no. Yasuo też bym do tego dodał, ale Yasuo jeszcze może jeszcze dofarmić, jak pójdzie sobie gdzieś na boki i tak dalej. I nie jest junglerem, czyli nie ma z tą ważną linią taką. No komu teraz master pomoże, jak sam potrzebuje pomocy? Hmm? To jest po prostu... Nikomu nie pomoże. Ja muszę się jeszcze odłużyć tego warda tutaj, bo on jest słaby. Najlepszy ward jest tutaj. Jak gracie po tej stronie. To jest tutaj dobry ward. Się muszę oduczyć tego do krzaka. On naprawdę mało daje. Czemu ta Leona zostawiła tą maszkę? Może tam jakaś była ta kłótnia. O kurde. Snajpersy. Więcej tych uników. Serio to tak nie działa? Ja byłem pewny tego, że Heimery turret... Znaczy wiem, że ma turret, wiecie, ma turret 1, numer 2 i ten po prostu numer 1 zawsze potem znika, jak numer 4 kładziecie. Ale ja myślałem, że to tak działa, że jak turret ma mało HP, to ten co ma mało HP to znika, jednak nie. To nie wiem, czemu tak myślałem. Mamy turecik ostatni plate'owy.
Turret plating will soon fall.
Ja tą Leonkę lubię, no. Jak mi ktoś da jakieś CC przed moim granatem, to jest kozaczek.
Nie wiem, że jest ten red. Nie ma. Tak tego warda postawiłem dziko. Jak sobie Urgocik radzi, bo jestem ciekawy. Pokażcie Urgota. Kurde, syn kraba 201. Ciekawe, że tam Rengar był, nawet nie widziałem. A mam ochotę pograć Urgotem znowu. Teraz są klasze w ogóle w weekend. Nie wiem, czy chcecie klasza, dajcie znać. Może nagram klaszyka. Nie wiem, czy z Team YouTube, czy z ziomeczkami. Biedna Akali. No i użyłaś erki, żeby doskoczyć do kogoś i teraz obrażeń nie ma, nie? Ciągaj! Ładnie, Urgocik. <laughs> Klikałem! Czemu nie odfleszowałem? No co odfleszował, to byłoby... No zrobił sobie kwadrę Urgota, ale... Nie chwyciło mu tej kwadry? Nie, to był double, czyli to był triple. Klikałem jak głupi. Nie wiem, po co to kupuję, to już ten przedmiot jest tak średni. Nie wiem, rzadko widzę sytuację, żeby kupować tego Dark Seala zamiast Dorana Ringa. Ja myślę, że Doran jest coraz lepszą opcją. Mi się lepiej sprzedaje. Chociaż ten Doran też jakoś tak się średnio sprzedaje. Nie, my bad, tam mogłem odfleszować, bo z tą erkę Pantheona tam tych obrażeń nie dostał. Ale myślałem, że zbejtuję na zonie. Ale Urgocik się sfidował. Też nie wiem, może tam było turet warto postawić. No ale wiecie, no jak wam wejdzie stun z tego i to z półtorej sekundy, to wtedy całe te combo z W wam wleci. Tylko no ten problem jest taki, że tego W nie maksuje tych rakietek i one aż tyle też nie biją. Bo widzieliście, jak wytankowała ta Miss Fortune, to naprawdę aż taka, że ten, nie miałem jeszcze buildu. Jakbym miał penetrację magiczną, to by to lepiej wyglądało. No masterek jest niestety biedny. Mogę zostawić jakieś turety na midzie. A tu się nic nie dzieje. Ale ona jest jakaś jungler. Czemu na solo z Panteonem się wie? <laughs> I leci ulti Urgota. A tak lubię te ulti Urgota. Zobaczymy, co na tych łocach będzie metą. Oby nie była jakaś nudna meta. No to wiecie, też tak wygląda często, że podczas całego turnieju się kreuje. Bardzo, bardzo często tak to wygląda. W wszelakich grach. Że podczas samego turnieju kreuje się meta tak zwana i ludzie odkrywają nowe piki. Najlepszym przykładem na to są Worldsy, w którym była ta Zyra. Zyra support była taka kolosalnie silna.
I powstała ta kontra w postaci Miss Fortune, nie? I się ludzie włączali cały czas te piki. Bo Miss Fortune była dobra na Zyrę, bo one-shotowała jej planty dzięki swojemu temu love-tapowi, ten pasyw taki. <laughs> No i to jest na przykład fajne, mi się coś takiego podoba. Ale wątpię, żeby teraz, myślę, że będzie rotacja 25 postaci znowu. W banach i pikach. Pizło tą Lulu. Dobra, robimy tutaj przejście takie. A ten turet z Erki, on wyłącza moje 3 turety? On wchodzi do puli tych 3 turetów, czy nie? Też nie jestem pewny. Riot ma naprawdę duże pole manewru, żeby tą grę ulepszyć i coś pozmieniać. Nawet mogą z doty ściągać. Nic się nie stanie, nikt się już nie wkurzy przecież. Śmieszny ten Heimer jest taki. Twarz ma taką dziwną. O kurde, gankersy. Ale to Jukensy były. Ja tu wizja jest. Chyba Lulu swojszczekowała. Pierdziele, jeszcze asystę dostałem. Ile masz letality już, Rengar? O, nie tak dużo. A bo Tiamata złożył do dżungli jeszcze. No stąp się z tego zrobił, no. I to nawet nie z mojej winy, no patrzcie, jaka drużyna ma staty. No jak zacznę sobie te... Ostatnio miałem fajną grę i żałowałem, że nie nagrywałem. Tak super gra była, jedna z moich lepszych gierek, jakie miałem. Ale to grałem gdzieś o 23, żeby nie zdikajować. No, mogłem włączyć wtedy nagrywanie. Fajna gierka była. Każdemu zależało, rzadko takiej gry mam, że każdemu zależy, na czacie nic się nie dzieje. Jest jak w westernie jest to taka trawa tylko przylatuje. To taki kłębek trawy. Na czacie nic nie widać, po prostu ludzie skupieni próbują wygrać, bo im zależy na wygranej. Może coś takiego będą, może więcej tych gier będzie właśnie pod koniec sezonu, czyli tak za miesiąc, nie? Bo teraz koniec sezonu będzie... Teraz jest październik się zaczyna? To już za miesiąc, tak? Za miesiąc i 10 dni, coś takiego. No i to jeszcze ruszyć dupę i zacząć to grać. Ten. Zacząć grać. Nie, miałbym się utrzymać w tym Grandmasterze, ale mi się nie chciało tam grać tej gry dziennie, no. Szczególnie, że liga była w takim miejscu, to raz. Dużo rzeczy tam się skumulowało. Raz mi się nie chciało w ogóle już grać w jakieś gry. Potem wyszedł WoW. Co tam się jeszcze działo? No i to meta też taka, no nie wiem. Nie chciałem się grać rankedu, bo w każdej grze była Evelynn, Sejuani, to była dżungla. Top lane to był... Ojej. Top lane, zaraz sam powiem, co tam było na topie. No i Irelia Akali, no. I na midzie to było to samo. Yasuo, o. Na bocie była Xayah, Kai'Sa. Support to był Braum.
<laughs> Jak zniknął. Ja mam jeszcze tego, nie? Jeszcze mam tą zonie. Nie, jesteśmy, patrzcie na level, różnice leveli. Co fajne są te turety, bo to dwa hity zbiera z wieży. No tylko jeden duży turet postawiłem, a miałem pod niego zagrać. Też tyle pieniędzy. Dobra, ja se cofnę potem. Żeby ten odcinek nie miał 5 minut. To coś, że oni się mogą poddać. Kali poluje na mnie. Poleci czy nie poleci? Poleci. Nie poleciała. Dajcie cofnąć. Nie bądźcie Żydy. Gdzie na? Marnuję trochę stopłaczyk, ale no zdarza się.
Brain over brawn.
A ten duży turet umiera razem z Heimerem? Nie, chyba tak nie było. Normalne turety dostały skalowanie do 35% AP i ten duży też dostał skalowanie, z tego co mi się wydaje. Ja nie wiem, czy to po prostu nie jest to samo, tylko że na dużych i na małych turetach tak też może być.
It's smaller than the diagram.
No ale ten buff z małych się przekłada też na duży. Pamiętam, że to działko potrafi piznąć z tego laserka też takiego, tylko nie wiem, jak to działko rzuca te lasery. I nie liczy się do tych limitu turetów, czyli mogę mieć 4, 3 normalne i jeden duży. Idziemy pomóc, bo Heimer w sumie fajnie robi te obiektywy. To są moje obrażenia z turetów. 3K dwa turety zadały. Fajnie biją. Mógłbym jeszcze trzeciej dorzucić. Muszę zobaczyć, jak tą Aszkę grałem. Bo coś czuję, że ta spam Asha, co nagrywam, to ona zniknie teraz. Znaczy zniknie, no nie będą jej grać, bo ten buff to był na AD carry, to nie był właśnie na ten build mój.
It's smaller than the diagram.
Bo to, że kurde, to jest dodatkowy autoatak, czyli po prostu robicie więcej obrażeń, nie? To jest na linii też cholernie mocne na wymianę. Bo tak te Q w takim razie ma więcej sensu teraz na linii, bo wcześniej na linii Aszka to było jedynie W i rzucanie ptaka, żeby ktoś coś widział. Teraz będzie więcej. Ale chodźcie jakiś ostatni teamfight zrobić. O Jezus, tak o ten turet jak napierdziela. Panteon przyszedł. Chodźcie się pobawić, no. Nie chcę. Mam taki mały buff na Heimera, mi się wydaje, że fajnie. Mistrzowie Heimera się cieszą na pewno. Dajcie znać, czy się odcinek podobał, zapraszam na kolejne, sprawdzamy sobie dalej paczek. Yo, yo.